Andrzeja Głowy. I dziękuję bardzo serdecznie za oprawę muzyczną dzisiejszej pięknej uroczystości. To bardzo podnosi, podnosi podniosłość tej uroczystości. Bardzo dziękuję panu Ryszardowi Gawronowi, który bardzo się przyczynia do tego, by ta orkiestra tak wspaniale grała. Tym bardziej jesteśmy uradowani, że ponad połowę grających w orkiestrze Tymbarski Ton to są nasi parafianie z Podłopienia, więc jeszcze bardziej, jeszcze raz serdecznie im dziękuję za to. ósmego stycznia orkiestra Tymbarski Ton wyjeżdża do Gidel i na Jasną Górę. ósmego stycznia. Mają jeszcze wolne miejsca, dlatego można się zapisać. Najlepiej skontaktować się z panem Ryszardem Gawronem i zgłosić swój wyjazd właśnie, na, właśnie do Gidel i na Jasną Górę. Z okazji Świąt Bożenia Narodzenia Pańskiego pragnę w imieniu swoim i kapłanów złożyć wszystkim parafianom i wszystkim miłym gościom najserdeczniejsze życzenia. Ojciec Święty Franciszek powiedział niedawno, że Boże Narodzenie to Jezus, który przychodzi. Jezus, który przychodzi, aby dotknąć Twojego serca. Jezus, który przychodzi, aby dotknąć Twojej rodziny, który przychodzi do Ciebie, do Twojego domu, do Twojego serca, do Twojego życia. Łatwo jest żyć z Jezusem. On bardzo nas szanuje, ale nie zapominajmy o Nim, mówił Franciszek. Z okazji Świąt Narodzenia Pańskiego życzę Wam wszystkim błogosławionego czasu, czasu świętego, czasu skłaniającego do zatrzymania się, do zadumy nad tajemnicą wcielenia. Życzę Wam chwil pełnych miłości, bliskości Boga i bliźniego. Niech Bogu Rodzica Najświętsza Maryja Panna, która swoimi troskliwymi rękami chroniła Dziecię Jezus w kąciku betlejemskiej groty, niech wspomaga Was wszystkich w roku Pańskim dwa tysiące dwudziestym drugim. Wszystkim życzę błogosławionych świąt Narodzenia Pańskiego.